Skrzynki postawiłam po prostu na ziemi. Oprócz wyrównania terenu nic nie robiliśmy więcej z tą ziemią. Ustawiłam je w odległościach 80 cm, tak żeby było można swobodnie przejechać taczką, natomiast spokojnie mogłyby być bliżej, myślę, że nawet 40 cm dałoby radę, żeby sobie przejść, ale te odległości to już jakby są indywidualne preferencje. Natomiast na dno każdej ze skrzynek dałam karton, żeby trawa nie przerastała. Później dałam siatkę na krety. Ja wybrałam taką plastikową, bo po prostu była dużo tańsza niż ta metalowa. I co ważne, nie dawałam na dno żadnej agrowłókniny i właśnie zupełnie nie chodzi o to, żeby dawać jakąś agrowłókninę czy jakąś grubą przesłonę na dno tych skrzynek, ponieważ to chodzi o to, żeby te dżdżownice, żeby te robaczki, żeby te mikroorganizmy, które są w naszej ziemi, mimo wszystko, nawet jeżeli ona jest bardzo słaba, to one tam są, żeby sobie do tych skrzynek wchodziły. Jeżeli zrobimy jakąś barierę w tych skrzynkach, no to będziemy w skrzynkach mieli tylko to, co sami do niej włożymy, a nic tutaj z zewnątrz nie będzie do niej wchodzić.